Andrzej Henryk Mielczarek. Bywają chwile. Bywają chwile zwiewne, jak dotyk wiatru w aromacie czasu, lecz słoneczne kształtem i barwą, ciepłe jak promyk radosny, co zatrzymał się okiem pieszczoty. Dotyk płatków motylich skrzydeł zwiewny, jak kropla słodyczy na kształcie różowości. W snach poranka rodzi się chwilą nowa nadzieja wschodzącego dnia, niby żarliwy szept ust kochających i czekających całą wieczność na dotyk drugich ust gorących.